Yegwenem, kiedy nie mógł żartować.
Drodzy widzowie na YouTubie, chciałem to upamiętnić dla potomności, chociażby po to, żeby wnuki, kiedy przypadkiem kiedyś trafią na kanał internetowy dziadziusia, zobaczyły, że ludzie kiedyś też robili kretyńskie rzeczy.
Żegnaj.
Żegnaj, byłeś dobrym bratem. Otóż, nie będąc w stanie komentować poważnie poniedziałka z Yegwenem, będę miał ten oto order uśmiechu, czyli wyciśnięty sok z czterech cytryn. Wiesz co, już nie jestem taki pewien siebie. <laughs>
Ja się nie odzywam w tym momencie, bo boję się jakiegoś dziwnego, dziwnej twojej reakcji na mnie, więc... A on wiedział, że to było dobre.
Ah.
Minuta ciszy minęła.
Ah.
Ktoś dostał laga.
Ah.
Powtórzysz? Bo ktoś dostał laga.
Uff.
Przeminęło z wiatrem.
<laughs> Jeszcze nie z wiatrem. <laughs>
Oh yeah.
O. To było naprawdę boskie.
Cieszę się, że ja mam do zjedzenia tylko dwie krówki.
No. Okej, drodzy widzowie, jak widzicie, jestem człowiekiem bardzo słownym. A teraz czas przejść do komentowania pierwszej gry yegalisk Pro Cupu.